Hippiasz z Elidy był jednym z wybitnych przedstawicieli nurtu sofistycznego w filozofii greckiej. Działał w okresie między V a IV wiekiem przed naszą erą, w epoce, w której myśl filozoficzna Greków zaczęła przesuwać się z problematyki przyrody ku zagadnieniom człowieka i społeczeństwa. Jego refleksja koncentrowała się na relacji między prawem a naturą ludzką. Hippiasz przeciwstawiał prawa ustanowione przez człowieka, czyli prawo stanowione, naturze, którą pojmował jako pierwotny, uniwersalny porządek rzeczy. Twierdził, że prawa tworzone przez ludzi są często sprzeczne z naturą człowieka, ograniczają jego wolność i prowadzą do sztucznych podziałów. W jego przekonaniu zniesienie tych konwencjonalnych praw miałoby umożliwić przezwyciężenie barier dzielących ludzi, takich jak granice między poszczególnymi polis czy różnice wynikające z pochodzenia. W tym sposobie myślenia można dostrzec zaczątki idei kosmopolityzmu, przekonania, że wszyscy ludzie, niezależnie od miejsca urodzenia i przynależności politycznej, stanowią wspólnotę związaną naturalnym porządkiem świata. Myśl Hippiasza stanowi zatem jeden z pierwszych filozoficznych kroków w stronę uznania równości i jedności rodzaju ludzkiego.